Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwie części. W pierwszej części omówię dokładnie rysunek. W drugiej części natomiast, w takim odcinku bonusowym dla wspierających ten kanał, pokażę szczegółowo, z jakich twierdzeń należy skorzystać i jak należy też podejść do liczb występujących w tym zadaniu, żeby rozwiązanie było poprawne. Zacznijmy więc od rysunku. Narysuj okrąg o środku w punkcie O i promieniu dowolnej długości. Następnie dorysuj tutaj dwie cięciwy A B oraz C D i zaznacz punkt przecięcia tych cięciw. To będzie punkt P. Wiemy, że ten punkt dzieli cięciwę A B na odcinki o długościach osiem centymetrów i trzy centymetry. Zapiszę, że odcinek A P ma długość równą osiem centymetrów, odcinek P B ma trzy centymetry. I tutaj może nawet na rysunku sobie to zaznaczymy. Tutaj jest ósemka, tutaj trójka. Wiemy, że odcinki C P oraz P D, ich długości pozostają w pewnym stosunku, w pewnym, w takim stosunku jak trzy do dwóch. C P do P D mają się tak jak liczby trzy do dwóch. C P to jest ten odcineczek, P D to jest ten odcineczek. No u nas, u mnie przynajmniej nie jest zachowana proporcja, ale to jest tylko rysunek poglądowy. Więc ja sobie zapiszę, że no gdybyśmy potraktowali ten odcinek C D jak całość, prawda, to składając go z tych dwóch odcineczków w takim stosunku otrzymalibyśmy cały odcinek o długości pięć iks, prawda? Ten x to jest odcinek jednostkowy, na jaki dzielimy cały odcinek, tak? Czyli dzielimy na pięć równych części, a zatem odcinek C P zajmuje nam trzy takie części, odcinek P D zajmuje dwie takie części. Tak wygląda ten rysunek. My chcemy policzyć długość całej cięciwy C D. Um, tą część rozwiązania, już tak szczegółowo, i twierdzenie, które jest potrzebne do rozwiązania, pokażę w odcinku bonusowym dla osób wspierających. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to na ekranie końcowym też pojawia się taki link lub w opisie pod rozwiązaniem. Um, wybierasz dowolny próg wspierania i dzięki temu otrzymujesz dostęp do dowolnego zadania, do całego kanału. Mówiąc najprościej.